Kilkanaście razy, czy kilka razy nagrywany, czyli moje wyjście do pracy 6:24, czwartek, 4 lutego. Jeszcze mamy zimę. Wkurwia mnie to, no ale co zrobimy? Ślisko nie jest? Nie. Dobra. Idziemy, odśnieżamy bączka, jedziemy dzisiaj 75 drugi i nagram wam, co się dowiedziałem na zajezdni na temat pracy dla zleceniowców. No to co? No to pozdrawiam, hej. A idź pan w cholerę, jak to mówią. Znowu napadało śniegu. Niby efekt cieplarniany. Gówno, prawda? Pozdrawiam. Sprawdzenie świateł. Dzisiaj 10:60. Całkiem zgrabny autobus. <coughs> Ślisko jak cholera. Sprawdzimy światełka. No dobra, wszystko jest ok. Sprawdzimy inne jeszcze. No siemano, witam się z wami serdecznie. <clears throat> Co tak podniosłem, kurde. Za bardzo. Za bardzo sobie podniosłem <clears throat> kotarę. Witam się z wami serdecznie. Jak wiecie, problemy z pracą dla zleceniowców, ale dostałem 75, brygadę drugą, w czwartek na rano na 6:50 do godziny 15. Kursowanie, także trochę pojeździmy. Autobus 1060 Solaris, także Pawelinio, dalej możesz mi tak życzyć. Pozdrowienia dla Ciebie, pozdrowienia dla Andrzeja Żaka. Już teraz szpadzisty, jak ja to mówię, jeżeli ktoś tam w szpadzie pracuje. <clears throat> Ranna sytuacja, jeśli chodzi o 75 dwójkę, to jest taka, że na peronie 75 powinien stać teraz 75 chyba siódmy. Na razie go nie ma, to może z właściwego peronu pojedziemy, bo ogólnie on tutaj już stoi i pauzuje. Zamieszanie od rana, już autobusy wszystkie jeżdżą na minusie, no ale to wiadomo z jakiego powodu. Jest ślisko, napadało śniegu w nocy. To raz, dwa, że cały czas siąpi pada. O, widzicie, już mi właśnie 75 siódmy wjechał. I ja będę musiał na peron 74 się wbijać. Czy to jest 105? Podziękowaliśmy, bo muszę tu wjechać. Dlatego, że oj, napompować muszę autobus bardziej, bo mi strzela. Nie, no 757, no dlatego my będziemy lecieć z peronu 7-4. Mamy odjazd za chwilę. Dosłownie za 15 sekund.
Tak to jest z 7, 5 dwójką z rana. Zmienimy sobie. Sprawdzimy jeszcze raz, czy na pewno 7:06, 7:06 wyruszamy z Krzekowa. No dobra, to lecimy. Zmiany, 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 jak wiecie doskonale. Nie ma pracy dla zleceniowców. No mi się już w ostatnim odcinku mówiłem, że w ostatnim filmie już mówiłem, że mam pracę w czwartek, czyli dzisiaj na rano i mam pracę, teraz podziękujemy tu panu, i mam pracę we wtorek 23. Mam rezerwę, ale już na tą chwilę wiem, że to będzie raczej 60. Linia 60. Kurwa, trochę zimno w tym autobusie, niech się szybciej nagrzewa. Damy mu wentylator mocniej. No, to także na tą chwilę, z tego co ja słyszałem, to chyba 66. brygadę mam na rano. Nie przepadam za porankami, wolę popołudniówki, ale jak już mam, to mam. No trudno, nie pogardzę, bo mało pracy. Co tam jeszcze? Od planisty dostałem zapewnienie, że jak tylko będzie jakieś wolne coś, to od razu mi wpisze, także może wpaść jeszcze jakaś jedna, druga zmiana. Wiecie, sprawdzę, czy nikogo nie ma. Nie ma. Mam nadzieję, że się wszystko nagrywa. No bo ostatnio te problemy właśnie i z mikrofonem, i z tą kamerą. Mówię, tą kamerę... Dobra, to potem wrócimy do tematu kamery. No więc kończąc temat, będę dostawał jeszcze jakieś prace na telefon. To znaczy, że jak coś się znajdzie, to zadzwonią ten dzień, 2 dni wcześniej i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No wiadomo, to sens łapiecie. Dla pocieszenia powiem tylko tyle, że to my zleceniowcy tak pracujemy. Aha, no i <clears throat> jeszcze do kiedy, dobra, <clears throat> to skończę to zdanie. Zleceniowcy tak my pracujemy, że właśnie na telefon i na tej zasadzie, że gdzie to kurwa pompowanie? I na tej zasadzie, że czekamy, co się wydarzy. Ci, co są na działalności gospodarczej, wyobraźcie sobie, nie pracują w ogóle. Dostali wolne. I teraz tak, sytuacja ma trwać, z tego co słyszałem, do 1 kwietnia.
Dlatego, że 1 kwietnia prawdopodobnie, to takie są plany. Oj, ślizga się dupa, no bo to budowa, błoto. Od 1 kwietnia dostajemy z powrotem, już spadowi podobno nie pasuje, zobaczcie, tydzień czasu, nie pasuje im podobno ta 67. O co chodzi, nie wiem. A walczą o to, żeby zmienić. No to, tak, to takie pogłoski, nie wiem, to tak ja, tak między nami kierowcami na zajezdni, jak się tam rozmawia, no to takie ja słyszałem pogłoski. Jak jest naprawdę, no nie wiem. Podobno linia 67 nie pasuje spadowi i prawdopodobnie wróciłaby do nas od kwietnia. Jeśli wróci, na pewno dostaniemy, to już jest pewne na 100%. Znaczy no 99, wiecie, że zditm może wszystko zmienić. Dostaniemy linię 90, czyli tą taką objazdową przez Narutowicza, Piastów, koło dworca, do urzędu, Plac Grunwaldzki, etc., etc. Fajnie, bo to jest przy moich rejonach domowych. Trochę zamknę mordę w związku z tym, że mamy pasażerów. Potem was włączę. Ahoj.
Następny przystanek Romek Szkoła.
Dobra, no to lecimy. Zawieziemy ludzi. Mówię, tyle wiem, tyle się dowiedziałem. Czyli jestem cierpliwy. Na marzec zaniosłem oczywiście kartkę do planowania. Zaniosłem, przepraszam, bo jeszcze nie zanosiłem, bo tak około 15 mamy przynieść. Zaniosłem kartkę na planowanie, oczywiście z wieloma zmianami, tak? No bo każdy chciałby pracować dużo. No może niekoniecznie dużo, ale swoje, żeby wyjeździć, tak?
Szkoła.
Czyli te 8 dniówek to minimum. No 6 minimum, tak jak mówiłem. To tyle zaniosłem na marzec, ale ile dostanę, nie jestem pewny. Zobaczymy, to w sobotę się tak ślizgałem, że nie mogłem wyjechać.
Następny przystanek Osiedle Przyjaźń.
Zobacz, jak tu ślisko, ile tu lodu jest. Ale wolę powoli podjeżdżać. No, już się ASR włącza, już. Już się ślizgamy. No ale to nie jest to, co było w sobotę.
Nie wiem, to jest zawsze problem na tym odcinku Kaliny, czy tutaj nie ma zarządcy tej drogi, czy może osiedle nie chce sprzątać, drugie osiedle nie chce sprzątać. Nie mam pojęcia, zawsze tutaj. Wszystko ogólnie jest ok.
Osiedle Przyjaźń.
No, ślizgam się cały autobus. No nie tylko ja się ślizgam, pan z przodu też.
26 kwietnia.
No zobaczcie, co się dzieje. <laughs> Oj, tu jest tyle lodu, że zobaczcie. No. Oj, kurde, ślizga się cały auto. No tam jak nie posypią tych kamieni, to jest problem. No ale co zrobić? Trzeba jechać. Jechać, jechać, rozkład goni. Oj, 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 oj.
Tirolota musimy puścić. O, poszedł na żółto.
Następny przystanek Turzyn Dworzec.
Turzyn Dworzec, Nosorożec. Nie ma co wariować, powoli trzeba jechać, po cholerę płacić za sprzęt, który nie jest twój, nie? Jak wiecie, na takich drogach retarderem się nie hamuje. Nie wiem, co się dzieje z tym odśnieżaniem, przecież to kurwa no... Przecież to jest błoto pośniegane, to przecież to łatwo ściągnąć. Ach. Chyba stwierdzili, że przyjdzie +1 i wszystko ściągnie. Na razie jest 0. Dobrze, że nie ma minusu, to byśmy się to obracali w kółeczko. Opa. Widzę, nie wysiadania nie ma. Ale jest chętny, żeby mnie puścić na ten pas. I dobra, lecimy.
No, jest plus 1 to...
Następny przystanek.
Znaczy 0 stopni, 0,70 coś tam stopnia. Trochę jeszcze rzuca tą dupą, ale no... Zaraz się to rozjeździ jeszcze. W następnym kółku już będzie lepiej na 100%. To gorzej z tym Kaliny tam, nie? Bo tam jest problem. No, zajeżdżają sobie drogi standardowo. O, z Citroena mi puszcza. Patrz, jak się trzeba przyciskać, kurwa, na centymetry. Skoro mnie tak ładnie puszczają, to ja też puszczę ludzi, nie? A co to? Opisówka.
Następny przystanek. Brama Portowa.
No korki dzisiaj niesamowite. Ale już rusza wszystko do przodu.
My jedziemy tam, czy będziemy się modlić teraz, bo katedrę widać? I tak wygląda normalność, nie? W tygodniu. Sprawdzimy temperaturę. Na samą myśl, kurde, że od autobusów mogę mieć 2 tygodnie wolnego, to już mnie cholera bierze. Się człowiek przyzwyczai. Tu jak najmniej gazu, bo to są takie elementy ślizgowe niebezpieczne.
Brama Portowa.
No minus 4 mam na bramie portowej. O, niedobrze, niedobrze. I to stopnieje szybko, bo kurwa będziemy tak na minusie jeździć cały dzień.
10,60 naprzeciwko. Mój dzisiejszy autobus. Zajezdnia trochę wyludniona, no bo jest czwartek. Wszystko fruwa. Wszystko fruwa po mieście. O, tam inni kierowcy wjeżdżają, nie chcę, żeby widzieli z kamerami, że nagrywam, bo wiecie, że są ludzie, którzy mają niezłe pretensje. Zgrabnie, fajnie się jeździ, autobus fajny, oczywiście Solaris, dlatego wszystko jest w porządku, nie? Dobra, pozdrawiam Was serdecznie. A to ja. <clears throat> Pracownicy biurowi mają swój parking. Tam widzicie dystrybutory. Tu już wiecie, czyja to siedziba tramwajów szczecińskich i zditm-u. Parking A, to wprost macie tutaj parking C, B, widać nowe napisy. A ja stoję na wodzie, pokazano się ustawiasz na wodzie i chyba jako jedyny porządny stoi na wodzie. <laughs> Wszystko staje i tam i mają to w dupie. No dobra, 10,60. Herbatka u tatka i mamy jeszcze 21 minut przerwy. Trzymajcie się. Pozdrawiam Was serdecznie. Hej.